Witam serdecznie w dzisiejszym, dzisiejszym naszym odcinku o portfelu inwestycyjnym. Zakupujemy E T F-a na Europę. Kierujemy się głównie do największych spółek, czyli top pięćdziesiąt z Europy. Od razu, od razu mówię, że te indeksy są dość wysoko i, i są ponad szczytami ostatnimi, więc większość osób nie inwestuje w ten sposób, bo są na szczytach, więc ryzyko jest, że spadną, że stracą i tak dalej, i tak dalej. Ja jakby na tym się nie będę skupiał, co kto myśli. Tak więc do, do wyboru, do koloru są E T F-y na Europę. Ja głównie kieruję się amerykańskimi, bo mi jest łatwiej, bo pamiętam nazwy. Eee, ogólnie w, na stronie Jazz chyba E T F. Są E T F-y europejskie w euro. Więc najlepiej jest wybierać europejskie w euro. Wtedy y, walutą jest też euro, nie dolar, oraz y, no, prawa ogólnie jakby mm, w związku z podatkowe czy inne spadkowe też są korzystniejsze do E T F-ów y, dla rezydentów Europy. Oczywiście najlepszym wyborem są spółki poszczególne, jeżeli się znamy, no ale jeżeli się nie znamy, znaczy i tak wybierając, inwestując, musimy się znać. Ale spółki jakby trudniejsze się są, bo tych spółek trzeba wybrać parę. Tak więc przykładowe E T F W G K jest to Vanguard, dość spory E T F, Expansion Rate to jest zero przecinek jedenaście. Długo istnieje, dwa tysiące piąty rok. Eee, duże spółki. Zerknijmy sobie na spółki, jakie posiada i co nas interesuje. No to interesuje nas głównie czołówka. No tutaj dość sporo jest, nie, wszystkie nie widać akurat. Hmm, tych spółek jest znacznie więcej i ono jest dość troszeczkę rozwodniony jest, bo po trzy procent, po dwa procent i tak dalej, ale interesują głównie nas największe, czyli Novo Nordisk, A S M L, AstraZeneca, Shell do, do przyszłego roku, Novartis, S A P, Louis Vuitton, Roche jest też, Roche jest akurat w dobrej cenie, bo jest dość nisko, ale czy to dobra cena, no to zobaczymy. Banki akurat mniej nas interesują, Energia, Siemens i Unilever, to akurat jest Anglia w europejskim, no ale tak, tak przyjęli. Więc no tam dużo więcej jest, więc ten E T F całkiem też jest niezły. To jest kwestia kto co lubi. Eee, tutaj mamy kolejny E T F.
Tu expense ratio jest troszeczkę wyższe, zero przecinek dwadzieścia dziewięć od dwa tysiące drugiego roku. Też to top pięćdziesiąt, bo top pięćdziesiąt mnie interesuje. A S M L, S A P, Louis Vuitton, Total Energy, Schneider, Siemens, L'Oreal, Sanofi, Air i tak dalej, i tak dalej, Safrani, Hermes i tak dalej, tam są różne. Tutaj mamy główne, jak widać, tutaj jest głównie nastawienie na półprzewodniki, czyli dziesięć procent, ma energetyka, na luksusowe torebki i tak dalej, kto wie, ten wie. Więc tutaj jakby te proporcje są troszeczkę większe, bardziej nastawione w część holenderską, część francuską. Więc taki, tak mniej więcej skład jest. Zerknijmy sobie, mm, oczywiście to jest nasz tak jak tego, zerknijmy sobie, jak to wygląda porównawczo, jeżeli porównujemy sobie okres dziesięcioletni, tutaj wrzuciłem. Więc jak widać, no Vanguard y, czasami zachowuje się lepiej, czasami gorzej, ale jest to wszystko minimalne. Nie są tak wielkie różnice. Ostatni wzrost jest ee, tego drugiego. Więc raz ten, raz ten, ale, ale mm, one są, jak widzicie, bardzo bliskie są. Nie ma jakichś olbrzymich różnic. Więc kwestia, kto preferuje jakie spółki, bo E T F wybór należy wybrać, kierując się spółkami. Top, który tam jest, top pięć czy top dziesięć spółek, które nas najbardziej interesują, i według tego zakupywać. Mnie interesują jakieś tam spółki poszczególne, które są w tym. Oczywiście preferuję kupienie spółek pojedynczych, no ale mamy E T F-a, więc sobie kupimy. Oczywiście teraz jest dobry moment, albo niedobry, bo cena jest, mimo szczytów, to cena jest w miarę atrakcyjna, no i mamy perturbacje we Francji tam z wyborami, coś tam mają się tam mm, kolejne być, tam chyba z dwa, za dwa tygodnie, więc też dzisiaj jest ryzyko zakup takiego E T F-a. Więc możemy wygrać w krótkim terminie albo przegrać. Więc ryzyko jest perturbacji w Unii Europejskiej, C D S Francji i tak dalej, no gwałtownie rosną, czyli no jest jakiś tam niepokój, euro się osłabia, więc jest jakieś tam ryzyko i to nie jest dla każdego inwestycja na dzisiaj. Może za, jak się wyjaśni tam od grudnia i tak dalej, to od grudnia może być lepszy moment. Dzisiaj jest jakimś tam ryzykiem, ale ja, ja akurat ryzyka się nie boję. Tutaj mamy stopy zwrotu, mniej więcej jak wyglądały, więc widzimy, podobnie się zachowują. Vanguard jest po prostu mm, większy.
Vanguard trochę le-, mocniej spada, trochę bardziej rośnie, czasem to się zmienia, jak ostatnio widać, więc, więc to właśnie te spółki są. Tam jest trochę spółek takich, których na przykład w tym S B D R no jest bardziej spółki, które mogą tracić właśnie w związku z teraz zamieszami z Chinami, zamieszanimi z Francji, czyli po prostu spółki francuskie, które są uzależnione od ym, albo wewnątrz Francji od sprzedaży produktów, albo po prostu produktów sprzedaży gdzieś tam, e, czy to w Azji, czy w innych krajach. Bo też musimy spojrzeć na to, jakie spółki są regionalne, jakie są globalne, tak? Rozbijać to należy. No więc tutaj mamy stopy zwrotu różne, które możemy sobie zobaczyć, jak się dzielą, jakie są segmenty, e, opłaty, jakie są z tym związane. Oczywiście to jest w dolarze, więc trzeba pamiętać, że jeszcze tutaj dochodzi to, że jest ta zmienna w związku z tym, że jest dolarem, więc te E T F-y muszą pewne strony dorównać dolar i tak dalej. Ale w momencie, kiedy my sobie kupujemy E T F-a w Unii Europejskiej, więc mamy w euro, więc nie mamy tych, tych, e, czy to do góry, czy to w dół w związku z kursem, bo kupujemy w euro. No a akurat ja kupuję w dolarze, żeby mieć ten portfel ujednolicony w dolarze, więc całe nastawienie ogólnie jest na Unię Europejską, nie na inne rynki. I tutaj mamy, y, jaki jest zakres, y, tak zwana alokacja, y, e, co w tych E T F-ach jest. To można sobie poczytać, ja tego nie będę wczytywał się w to, e, przedstawiał tego. I tutaj jak wygląda kolejny. A tutaj widzę, że mam nieruchomości w Vanguardzie są, a w tym na przykład nieruchomości nie ma. No, a technologia jest tutaj siedemnaście procent, a tu jest osiem procent, czyli w jednym jest to technologii trochę więcej, drugi trochę mniej. Dobra, przejdziemy do naszego portfela, bo my już zakupiliśmy to. Zakupiliśmy, muszę sobie przeczytać notatki, bo to zapisałem nagranie, będzie trochę, będziecie później widzieć nagranie. Zakup był F E S, czyli E T F F E S, yy, pięćdziesiąt dolarów przecinek pięćdziesiąt centów czternastego czerwca. Tak prezentuje się nasz portfel, czyli pierwsza pozycja to jest nasza nowa pozycja za pięćset dolarów dziesięć sztuk. Kolejna to jest E T F na srebro pozycja, kolejna to jest na software technologiczny, półprzewodniki. Później mamy Nasdaqa sto i obligacje, które zaczynają powoli rosnąć.
One oczywiście wypłacają dywidendę i ten E T F też wypłaca dywidendę dwa czterdzieści cztery. E, więc trzeba było jeszcze do tego portfela doliczyć dywidendy i ja tego nie będę robił, bo z lenistwa po prostu, poza tym za dużo to jest pracy, żeby to przeliczać. Musiałbym to dopisywać. Tak więc total change to mamy tutaj stopy, jakie są zwroty. To jest dopiero zakupiony, więc, więc tutaj nie będziemy patrzeć na te pierwsze. Tutaj na software'ze już mamy niecałe osiem i pół procent. To był ostatni nasz zakup. No, oczywiście na półprzewodnikach mamy dziewięćdziesiąt cztery, no dziewięćdziesiąt pięć procent mamy zwrotu, na Nasdaqu mamy trzydzieści sześć niecałe procent, więc portfel, portfel, no, no portfel idzie cały czas do góry. Oczywiście będziemy podejmować decyzję w dwa tysiące dwudziestym piątym, co dalej. E, raczej od dwa tysiące dwudziestego piątego roku nie będziemy powiększać już prawdopodobnie pozycji. Tak więc yy, dzięki wielkie za uwagę. Pozdrawiam, cześć.